W dzisiejszych czasach, kiedy bezpieczeństwo danych jest na czołowej linii waga w każdym przedsiębiorstwie, systemy ERP muszą dostosowywać się do rosnących wymagań. Jednym z kluczowych rozwiązań w tej ewolucji jest logowanie biometryczne, które staje się nowym standardem. Na polskim rynku oprogramowania dla biznesu liderem tej innowacji jest enova365, która wprowadza zaawansowane metody uwierzytelniania w swojej aplikacji mobilnej. Dlaczego warto zwrócić uwagę na logowanie biometryczne? To nie tylko nowoczesny trend, lecz przede wszystkim potężne narzędzie zwiększające bezpieczeństwo danych firmy. W przeciwieństwie do tradycyjnych haseł, które możemy łatwo zapomnieć lub które mogą zostać skradzione, cechy biometryczne są unikalne dla każdego użytkownika, co czyni je niezwykle trudnymi do podrobienia. Wprowadzenie logowania biometrycznego wiąże się z wieloma korzyściami. Przede wszystkim zapewnia ono zwiększone bezpieczeństwo danych. Użytkownicy nie muszą już martwić się o skomplikowane hasła, a proces logowania jest zdecydowanie szybszy i bardziej komfortowy. Co więcej, enova365 zapewnia zgodność z najnowszymi standardami bezpieczeństwa, co czyni ją jeszcze bardziej godnym zaufania rozwiązaniem. Aplikacja mobilna enova365 została stworzona z myślą o łatwym i bezpiecznym dostępie do niezbędnych danych z dowolnego miejsca. Wprowadzenie logowania biometrycznego to kolejny krok w kierunku optymalizacji tego doświadczenia. Proces implementacji skupia się na integracji z API biometrycznym urządzeń mobilnych, konfiguracji serwera enova365 do obsługi biometrycznego uwierzytelniania oraz aktualizacji interfejsu użytkownika. W ramach wdrażania tej technologii przeprowadzane są także testy bezpieczeństwa oraz wydajności, co zapewnia, że wszystkie aspekty systemu działają bez zarzutu. Dodatkowo użytkownicy końcowi są odpowiednio szkoleni, co umożliwia im korzystanie z nowej funkcji w sposób bezproblemowy. Za logowaniem biometrycznym w enova365 kryją się zaawansowane algorytmy rozpoznawania cech biometrycznych, które w pełni integrują się z systemem operacyjnym urządzenia mobilnego. Co ważne, dane biometryczne nigdy nie opuszczają urządzenia użytkownika. Na serwerze przechowywane są jedynie zaszyfrowane tokeny uwierzytelniające, co minimalizuje ryzyko wycieku cennych informacji. Wprowadzanie logowania biometrycznego to tylko początek. W planach są kolejne innowacje, takie jak uwierzytelnianie dwuskładnikowe czy integracja z systemami zarządzania tożsamością przedsiębiorstw. Podsumowując, implementacja logowania biometrycznego w enova365 stanowi znaczący krok w kierunku ochrony danych i wygody użytkowania. Dzięki tej nowatorskiej funkcjonalności użytkownicy mogą cieszyć się bezpiecznym dostępem do swoich danych biznesowych, co przekłada się na wyższą produktywność i konkurencyjność ich firm. Warto więc przyjrzeć się możliwościom, jakie oferuje enova365 i rozważyć współpracę z zespołem doświadczonych specjalistów firmy neoSmart, którzy pomogą w pełni wykorzystać potencjał tej innowacyjnej technologii.
Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.